Trafiła mi w moje ręce, a raczej w oczy, rozmowa pani Janiny Ochojskiej z panią Zajączkowską. I jak do Zajączkowskiej nic nie mam, bo mówiła jak zwykle logicznie i spójnie, tak uważam, że pani Janina Ochojska się tak odkleiła, że takiego odklejenia zazdrości jej każda guma pod butem. Ale do sedna. Janina stwierdziła, że nasza wschodnia granica w ogóle nie powinna być chroniona. Nie powinno być muru. Bo przed czym ma nas chronić, jak tam nic się nie dzieje? Ta kobieta dalej uważa, że na granicy stoją kobiety i dzieci. I że tych biednych ludzi powinno się wpuścić. I pomimo argumentów pani Zajączkowskiej, twardych, niezbitych argumentów, które nawet czołg by zrozumiał, to pani Janina nie rozumiała. I z uporem maniaka twardo twierdziła, że tych ludzi powinno się do nas powpuszczać. Koniec i kropka. Nawet odniosła się do zamordowanego na granicy naszego żołnierza, twierdząc, że tak naprawdę nie wiadomo, kto go zamordował. Konkluzja. I wyobraźcie sobie teraz, moi kochani, że tacy ludzie nami rządzą. Mówię tu o poglądach. Ludzie z takimi poglądami aktualnie rządzą, współrządzą Polską. Przecież to jest tak skrajnie niebezpieczne dla Polaków. Ja bym miał taki pomysł, żeby oczywiście pójść na kompromisy, bo to bardzo ważne. Niech pani Janina Ochojska wybierze się na tą granicę, ale na stronę białoruską. I za każdą jedną przetrwaną jej noc po tamtej stronie my przyjmiemy jednego migranta. Myślę, że skończyłoby się na zero. Dziękuję i pozdrawiam.